Witam was dzisiaj bardzo serdecznie, z tej strony ja, a to jest kolejny odcinek naszej kochanej serii Zagrajmy w Minecraft. Nasz kochany milestone właśnie... O, cześć. I właśnie nasz kochany milestone jest wybudowany. Wszystko już będzie perfekcyjnie. Jedyne co muszę zrobić, to posadzić więcej właśnie trawy. I to jest tyle. Ogólnie zauważyłem to coś. I to będzie wielki właśnie problem za niedługo, bo uderzy piorun i... I pojawią się jeźdźcy, który to będę musiał zabić w sposób, który... Dobra, jeszcze ostatni. Okej. Tych wszystkich teraz muszę zabezpieczyć. Ja mam tylko jedną nitkę. Dobra, dobra, szybko, szybko. Myśl, myśl, myśl. Co by zrobić? Dobra, chodź tu. Zrobimy to jak na razie w ten sposób. I to właśnie powinno wystarczyć na te konie. Tak, wchodź tam dobrze. Dobra, jeszcze zrobię to na trzy kratki. Okej. Um, oddaj mi smycz. Lecimy po resztę. Wow, że takie, że takie coś się od razu zdarzyło ten, e, bo zaczęło padać i miałem Minecrafta na altab, e, ten zaltabowanego w tle. I przez to właśnie no, zaczęło padać e, deszcz i po prostu jak skończył się e, padać deszcz, w sensie ach, nie mogę się skupić ten za bardzo, za dużo myślę właśnie o tych byłem. Nie wiem, czy ich miałem cztery, chyba cztery powinny być, nie? Dobra. Bo ten Minecrafta zaltabowanego miałem, jak robiłem miniaturkę. Zaczęło padać. W trakcie robienia mini- ten zdjęcia na miniaturkę, to ten zauważyłem, że, że jest ten koń, także, także już będę miał dość, dość sporo ich. W sumie cztery. W sumie cztery. Tam, yy, tam gdzie miałem stację zrobioną, tam był właśnie jeden. I tutaj już właśnie nie widzę, nie ma ich więcej. Jest tam jeden, dobra. Czyli mam w sumie pięć. Dobra, chodź tu. No chodź, nie wstydź się.
<clears throat> No. Ale będzie padać chyba tak przez cały dzień dzisiaj. Powinno już dawno słońce wstać, a wszystko jest za chmurami. Coś zdechło. Dobra. Chodź tam do środka. Ja was muszę chyba teraz oswoić, żeby, żeby mi po prostu nie zniknęły. Ja zapomniałem, że teraz to trzeba po prostu wyrzucać manualnie. No, koniu, dajesz. Oswój się. One zrzucają, czy nie? Czy one są od razu oswojone? Nie jestem pewny. Tak czy inaczej. Jeszcze raz sobie zobaczymy. Jeszcze raz sobie zobaczymy właśnie tą, to, co żeśmy zrobili. A, creeper, ja cię muszę zgładzić, zniszczyć. Bo ty mi wszystko to zepsujesz. Dobra, jak na razie to może być tak łyso. Jedyny to tu. Może zrobię w ten sposób, powinno być mniej łyso. Dobra. O. Jedyne to tu. To zrobię w ten sposób i tutaj w ten sposób. No. Fajnie, żeby kiedyś w shaderach dodali właśnie tęczę. To by było fajne. No. Właśnie zrobiłem to, żeby było w, w drugą stronę po prostu. I teraz jak to naprawiłem, to pewno jest super fajnie. No, ogólnie mi się podoba. No. Dobra, to teraz wracamy szybko teraz do domu. Mam nadzieję, że to jest w tą stronę. Będzie śmiesznie, jak to nie będzie w tą stronę. Czy jak mogę sobie zwiększyć na szesnaście czanków? Znaczy bezproblemowo. Mhm, to raczej to nie jest w tą stronę do domu. Tam. Tak. To są koniki jeszcze. Hmm. Fajnie by było, jak mi się w ogóle z, z tymi zwierzętami zajął. Bo to naprawdę czasami czasami po prostu szkoda zostawić takie konie czy coś bezpańskie. Dobrze by było wziąć z pary koni i po prostu zrobić tą um, stodołę, że tak to ujmę. Tak, jedną stodołę dla konia, konia Bartosza, który zniknął w niewyjaśnionych okolicznościach. Wcale nie sugeruję, że to kosmici go porwali.
I później zbudujemy drugą właśnie stodołę dla, dla reszty koni, żebym właśnie potrzebuję konia. Fajnie by było mieć konia. Tak z powrotem, bo teoretycznie one są szybsze od gracza. To to byłoby właśnie tak dosyć benefitywne, jeżeli, jeżeli to takie słowo istnieje w ogóle. Jak nie istnieje, to właśnie stworzyłem. Dobra, to ja sobie to wejdę i przynajmniej sobie respawna zaliczę. Mam tu w ogóle jakieś właśnie fajne rzeczy do odebrania. Tutaj mam jakieś sadzonki, jedzenie, kwiatki, więcej kwiatków, mięso, jakieś bezużyteczne rzeczy. Wiaderka, wiaderka sobie mogę wziąć. Co to są? Mm. Smithing table, a to sobie wezmę, czemu nie? Są jakieś pistony, nie pistony, diorat andesite, fire protection, pusto, pusto, prawie pusto. No. Tu mam ten drewniany kilof, to właśnie to miejsce będzie dla takim właśnie, um, jakby to ująć, taką właśnie pamiątką właśnie. Tutaj nic nie będę budował, nic nie będę właśnie zmieniał, żeby, żeby była właśnie pamięć, tak? Tutaj idziemy do tej farmy, tej feralnej farmy, która to laguje tak, że no co z tego, że nagranie jest sześćdziesiąt F P S ów, jak mi komputer nie ciągnie sześćdziesięciu. Ogólnie powoli staram się, że bo, bo jak na razie nagrywam na tym laptopie, a mam właśnie jeszcze komputer i on jest super fajny, szybki i potężny, ale to jeszcze będę musiał sobie parę rzeczy, um, parę rzeczy po prostu sobie wyjaśnić, że tak to ujmę. Parę rzeczy po prostu sobie zobaczyć, jak i co. No, bo właśnie chyba będę potrzebował za niedługo jakąś nową kartę graficzną, a z drugiej strony nie można dostać karty graficznej, bo wszystkie są takie drogie. E, są shortage, w sensie no jest ciężko z dostaniem. E, właśnie jest tak, że producenci nie mogą wyprodukować wystarczająco tego wszystkiego i po prostu ciężko po prostu dostać taką kartę graficzną. A, a to, że mam właśnie, będę miał za niedługo budżet, mam, miejmy nadzieję, jakiś dłuższy budżet, to sobie właśnie zainwestuję w takie fajne rzeczy i, i ogólnie będzie fajnie. No. Także tak się prezentuje miasto. Tutaj chcę zrobić e, stację kolejek. Stację um, Jak lodową, tak, stację lodową. Tu miała być farma creeperów, ale ja to wszystko będę zbijał i będę po prostu robił na nowo. Tutaj będą, to, tu są, to po prostu będę zbijał, to zbiję i tak mi się wydaje, że to zostawię, bo tu są w ten sposób, to tu przynajmniej zrobię to samo i tu to samo i to przynajmniej, żeby były trzy. To nie wiem, co, co w tym jest, chyba owce jeszcze miałem rozmnażać, ale, ale właśnie ten, no miałem rozmnażać owce, ale ja właśnie nie mam siły na takie rzeczy jeszcze. <laughs> Tu mam te w ogóle lamy wszędzie, ja powinienem je zacząć wybijać, bo, bo one mi są tak niepotrzebne, że no tu mam właśnie z tego chcę wszystko zrobić drogie, a po prostu zbić czy to, co, czy tego właśnie, co nie potrzebuję. No ogólnie ładna pogoda, czyste niebo, rozpadało się teraz, wróciło wszystko do normy. Ja kiedyś po prostu będę musiał zrobić jakiś specjalny odcinek, w którym to pokazuję listę mod modyfikacji, które mi dają tyle F P S-ów, bo, bo bez tych modyfikacji to naprawdę, to naprawdę bym miał, nie wiem, z trzydzieści. Jak pier pierwsza aktualizacja właśnie wyszła um, jeden siedemnaście, to, to po prostu nawet jak chciałem nagrywać, to nie mogłem, bo po prostu Minecraft tak lagował, że, że po prostu się nie dało. Nie chciałem po prostu przerwać nagrywania, po prostu nagrywać bez shaderów tam parę odcinków, przecież to, to raczej nie było, nie byłby to dobry pomysł na samym właśnie końcu. Sobie tak pomyślałem, że to raczej nie będzie dobry pomysł. Pozmieniałem rzeczy w skrzynkach, pochowałem wszystko inaczej. Tak. Tak, tu idą sadzonki. Tutaj mam jeszcze to. Nie wiem, gdzie to idzie. Tu mam jeszcze buciki. Feather falling. Kolczugę, tutaj sztabkę żelaza. I tutaj kości, tutaj powyżej gunpowder, bone meal, tutaj idzie na przykład do barwników. Dobra, przerobię sobie od razu na barwniki, żeby nie było. Smooth quartz to sobie pyknę tutaj. I tak wyszło, że, zużyć, że, że, że zużyłem, że zużyłem właśnie cały, całe złoto po prostu. Dobra, to są narzędzia. Trzy wiaderka, dobra. I tak to idzie tutaj, tu idą strzały, a te strzały mi w ogóle nie będą potrzebne. Gdzieś tu potki, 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 to są potki. Skakuj. Fire Resistance, Instant Health, to sobie je odłączę. Tutaj to potrzebuję coś, czegoś mi tu brakuje, właśnie łóżka. Potrzebuję czerwoną wełnę, potrzebuję czerwone kwiatki. Tylko taki jest problem, że nie mam czerwonego barwnika. No to w takim razie sobie wezmę.
Tutaj mam parzyście, także stąd nie chcę wziąć stone wezmę raz, dwa, trzy. I także wełnę, wełnę. Gdzie jest wełna? Gdzie tutaj wełna jest na dole. To jak na razie zrobię, jeszcze to odłożę. Dobra, jak na razie zrobię sobie ten białe to łóżko, bo lubiłem to czerwone, fajnie było, jak było czerwone. Dobra, czyli a, została mi motyka na fortunkę, czekajcie, mam, mam w ogóle, czekajcie, <laughs> gdzie są książki w ogóle? Tu są enchanty. Szukam książki, a to fiolka jest. Looting, unbreaking, mending, efficiency, sharpness. Nie mam fortunki naprawdę. Silk Touch, sharpness, flame, knockback, sharpness, więcej sharpnessa, piercing. Dobra. No to sobie zobaczę, jak będę mógł to zenchantować. Najwyżej sobie zenchantuję to, albo motykę. Fortunka, tak. E, motyka była na fortunkę, to nie wiem, dlaczego miałem zamiar enchantować Fortunka dwa w efficiency, Unbreaking, Mending. Także nie wiem, po co mi to. To mnie trochę właśnie niepokoi, bo nie, nie wiem, po co mi to. Hm. Tak. Dobra. E, muszę się z wami podzielić faktem, że, że byłem sobie kopać po prostu w kopalni i nie zgadniecie, co znalazłem. Znalazłem aksolotla. Tak. Po prostu siedział mi w kopalni aksolotl i, i po prostu po prostu sobie był, a ja sobie go chcę przygarnąć, zrobić e, szczerze, to sobie go zostawię jeszcze, bo, bo może zrobię jakiś akwadukt dla niego specjalny. To tylko chciałem się pochwalić w sumie. Jak na razie tylko będę się chwalił tym. E, tak, to mamy zbudować ten e, dla konika. Jedyne, co po nim zostało, to ten płotek. Damy mu hejbal, e, balię tego mm, zboża. Tak, zboża, żeby, żeby sobie tam odpoczywał tam gdzieś w końskim niebie. I to, to jest następna rzecz. Byłem w Netherze. Co to jest za miecz? A, ten fajny. No, byłem w Netherze, mam looting na mieczu, znalazłem fortecę. Zajęło mi tyle, że naprawdę e, okazało się, że, że, że zrobiłem dobrze, że, że po prostu nie nagrałem tego, bo to, to człowiek by się za, zabił, zanudził na śmierć i po prostu, ale znalazłem. I jak będziecie mogli zgadnąć, no to zajmiemy się tym teraz. I po prostu zrobię sobie beacona w tym odcinku, taki przynajmniej mam zamiar. Dobra, co to książka? Książka idzie do, idzie do fiolki, dobra. Co było mi rekomendowane, to żeby iść na poziom dwunasty i po prostu tam zająć się Witherem.
A, gdzie ja mam? Mam ten łuk? Zrobiłem sobie ten łuk na poziom... Czekajcie, zobaczymy sobie w zadaniach. Ten ogródek, Enchant Power pięć. Zrób coś zombie, lamy, konie, muzeum eksponatów, Foxden, stacja kosmiczna, kółka drzew, schody na górę, reaktor nuklearny, tak za niedługo, e, przetapialnia, rury, railway system, miasteczko villagery, forteca i potki. Czyli tak już mam to zrobione. Teoretycznie jedyne, co sobie stąd wezmę, to to Potion of Healing, żeby nie było. Instant Healing, jakbym kiedyś potrzebował, i na przykład e, złote jabłka, żebym po prostu nie umarł na śmierć. Bo jak się umrze na śmierć, to to nie jest dobrze. No to ja chyba złotych w ogóle jabłek nie mam, skoro tu ich nie mam. Ani, ani tu, ani tam. To naprawdę nie wiem. No to nie mam. W każdym razie no to robimy chyba YOLO. A tutaj będę miał łuki Flame. Power cztery plus Power cztery Infinity. Także weźmiemy sobie to i tą jedną strzałę, żebym sobie gnidę zabił tak. Tak po prostu zabił. Przejdziemy się do spania. Zrobię sobie tutaj spawn pointa, żeby nie było. Bo jak umrę, no właśnie boję się, że umrę, bo to jest nie dość, że hardcore. Mogłem sobie edytować plik, żebym już hardcora nie miał, ale z drugiej strony hardcore jest e, jakiś tam inny system. E, inny system. Inny system właśnie. Czekaj, co, co to jest? System trudności, tak. Inny po prostu system trudności i... No, dobra. To sobie zejdziemy tędy. E, zrobię coś głupiego, będę kopał pod siebie. Najwyżej mam butelkę, mam butelkę wody. Dobra. Tak? Tak, dobra, zejdziemy tędy. Tak czy inaczej. E, będę, będzie to sposób, w który to, w który to wyjdę, tak czy inaczej będę miał wystarczająco materiałów. No, jestem, jestem strasznie ciekawy, jak, jak mi to pójdzie z tym Witherem. To będzie ogólnie śmiesznie, jak mi się nie uda. Dobra, kopiemy ten dwunasty poziom. O, już jestem na bedrocku. Który to poziom? Czwarty, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Dobra. I tutaj go wstawimy, żeby nie było. Mam nadzieję, że nie znajdę dia- żadnych diamentów, bo byłoby szkoda, żeby Wither po prostu rozwalił te wszystkie diamenty. Dobra, a przynajmniej o, jedno z tego, co wyszło dobre, to że po prostu mam to naturalne słońce mi po prostu wpada do jaskini, także jest dobrze.
Jeszcze tutaj zwiększę sobie ten redstone, na, naprawdę mi nie jest potrzebny, także nie będę e, się starał dokopać. Jeszcze głupotę bym popełnił, bo, bo od razu bym tego Withera stawiał. A to jest, e, a to ma być tak zrobione, że, że muszę po prostu cały, cały czas po prostu cofać. Także będę musiał przekopać tunel właśnie tam do tyłu. Po prostu iść prosto, mieć prosty tunel i po prostu go nawalać i się cofać tym tunelem do tyłu. Mam nadzieję, że, że po prostu mi się ten tunel nie skończy, także, także będę kopał wystarczająco, mam nadzieję, e, tak wystarczająco, tak na styk i zobaczymy, jak, jak skończę właśnie, bo będzie strasznie śmieszne, co to jest dioryt. To właśnie zmieniłem tek teksturki dioryta i andesite'a, bo strasznie mi się nie podobały, to są właśnie jakieś takie gładsze. Tak samo możecie zauważyć, że ten teksturka Stone'a została zmieniona przeze mnie, bo ja lubię tą starą teksturkę. Dobra, tak mi się jeszcze wydaje mi się, że, że jeszcze parę razy będę musiał to przekopać, bo a skoro że jestem w, w cave'ach, to sobie dam render distance na dwa chunki, żeby miał więcej F P S-ów, żeby mi się lepiej walczyło, bo to tu już od razu czuję, że jest o wiele lepiej. sto pięćdziesiąt F P S-ów, tak. G monitor ma podkręcony na sto pięćdziesiąt cztery herce, także z, że ze stu czterdziestu czterech, no ja na, naprawdę nie umiem sobie używać właśnie rzeczy takich normalnie, tylko właśnie muszę zawsze się, się takimi rzeczami bawić, właśnie zmieniać jakieś tam taktowanie, nie taktowanie, także o, nie idź w stronę światła mówili, a my właśnie idziemy w stronę światła. Mam nadzieję, że to się dobrze, dobrze skończy dla mnie. Dobra. Pyk, pyk, pyk i pyk. Oto jest moment prawdy. Jeden, drugi, trzeci. Para, pa, para, pa. No dawaj, dawaj, nie przestawaj. To co ja odeszłem daleko, tak za daleko się nie ładuje. Już się, już się bałem, że, że zepsułem Withera. Ogólnie nie zrobiłem back, backupa świata, także może być może być dosyć ciężko. Jak, jak coś zrobię, to będę płacił właśnie naj, najsurowszą właśnie najsurowszą właśnie e, cenę. Nie, nawet nie jest źle. Zdech. Zdech. Nether Star. Fajnie. Zdobyłem pierwszy Nether Star. No to biorąc pod uwagę to, no to jak? Jedziemy z następnym, żebym miał te dwa, dwa beacony właśnie. Nie wiadomo po co, ale żebym miał właśnie po coś. Uhu, umieram, nie zauważyłem. Dobra, najpierw się muszę zregenerować jeszcze dziesięć sekund. E, Nie wiem, nie wiem po co, ale potrzebuję Nether Rose, także może bym skoczył właśnie na świat do góry i, i po prostu wziął sobie parę róż, które to potrzebuję. Aha, bo jakiś na ten na automatycznie jakiś mob grinder, mob spawner to właśnie e, potrzebuję właśnie takie, żeby, żeby ten właśnie te rzeczy zadawały damage jakimś tam potworom, które tam na to staną, także to będzie mi potrzebne, ale z drugiej strony mi to nie jest potrzebne. Po trzecie, e, netherową fortecę mam aż tak nie za daleko, także sobie spokojnie mogę w każdym razie wziąć i nakopać więcej tego. A jak widzicie, a ja sobie lubię dłubać w kamieniu, to sobie zobaczyłem parę rudy i po prostu muszę je <laughs> wykopać, bo, bo jestem taki chciwy. Dobra. Tutaj jeszcze trochę z tego. Fajnie by było mieć taki wither. Co, co, co by pomyśleć? Właśnie to dobry pomysł mieć takiego withera, po prostu iść i żeby ten wither nam, nam kopał właśnie drogę. Takie naturalne takie cave'y właśnie, taki cave system i później po prostu na to wstawić, jakby to powiedzieć, jakby to później wstawić na to e, jakieś tory czy coś, na jakąś drogę, żeby to naturalnie wszystko ładnie wyglądało. No, nawet, nawet o tym wcześniej nie pomyślałem, żeby zamiast na przykład T N T używać do właśnie takich naturalnych rzeczy, to by używać Withera i po prostu iść sobie do tyłu, po prostu tyłem sobie iść i żeby Wither nam kopał. Dobra, mniej gadania, zajmiemy się <laughs> naj, najbardziej stresującą rzeczą na świecie, czyli Wither. Kiedyś on był strasznie, w sensie, w sensie, w sensie jak go pamiętam, także, że było tak, że on był strasznie, jak, jak był Wither, to, to, to wszyscy się go bali. A teraz właśnie chyba się pozmieniało, że to po prostu on nie jest aż tak straszny. Dobra. Jeden, jeden damage, jaki mi zadaje, to jakieś te wybuchy właśnie i ten trucizna. Także dobra, już mam dwa. Czyli w tym... E, no, także udało mi się e, zabić dwóch Witherów. Ogólnie e, jest fajnie, że mi się po prostu udało. Myślałem, że będzie gorzej, myślałem, że będzie, że będę naprawdę walczył o swoje życie, a tak naprawdę e, stresowałem się za bardzo, bo tak jak już powiedziałem, że kiedyś Wither był e, takim, takim czymś, z czym się po prostu człowiek raczej nie powinien zadawać i, I właśnie taki problem był z tym Witherem, że jakby się chciał e, znajomemu porzucić Withera właśnie do domu, to, to powodzenie ogólnie było, że, że, że go się usunąć nie dało tak łatwo. A tu, że znalazłem trik na internecie, że tak sobie można, no to no, eksploitacja po prostu. Pewna eksploitacja. Dobra, oświetliłem tu, żeby mi się mopki nie spawnowały, bo, bo ich po prostu nie, nie chcę, nie lubię i nie, nie toleruję, żeby mi się moby spawnowały pod, pod właśnie mieszkaniem. To co trochę kobla więcej wezmę. Andesite'a właśnie potrzebuję niż, niż wszystkiego innego, bo, bo to będzie fajny materiał właśnie na, na budowę miast, na drogi do miasta. O, czkawka. No, także to będzie tyle w tym odcinku. <laughs> Dzięki za oglądanie. Idziemy teraz do góry i w następnym odcinku zajmiemy się budowaniem beaconów. Mam nadzieję, że one za dużo nie będą kosztować. Mam nadzieję, że mam wystarczająco diamentów, bo chyba diamentowy blok, ale nie jestem w sumie pewny. No dobra, zobaczymy w domu. Dzięki za oglądanie. Potrzebuję więcej renderingu. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.